Witamy serdecznie. Dziś mamy dwudziesty pierwszy dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tak piękny krajobraz mamy, zimowy.
Czyli cza czasy pory to jest zima, bo mamy cztery pory roku. Pierwszy Tesaloniczan, piąty rozdział od jeden do sześciu. Czasy pory dokładnie wiecie, wiemy. Urszulka, ja i Zbyszek Prusinowski. No i teraz jest czas, albo jesteśmy synami diabła, albo synami Bożymi. I każdy z was musi wybrać, bo Ewa w raju wybrała źle, a wy musicie wybrać dobrze. Albo jesteście synami, czyli aniołami, Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden wybranymi, albo demonami, czyli synami diabła. Dzieje apostolskie trzynaście dziesięć, syn diabelski wykręca prawdy Chrystusowe, które głosił apostoł Paweł, jak się nawrócił. Objawienie dziewiąty rozdział od pięciu do dwudziestu. Kim ty jesteś? Ja jestem Jezus. Nie Jehowa, nie Trójca. Słuchaj Izraelu, Bóg jest jeden. Nie ma dwóch bogów, nie ma trzech bogów. No, Bogiem może być waszym brzuch, Filipian trzy dziewiętnaście, i wasza sława stanie się hańba, bo jak nie macie prześladowań, jak nie jesteście w nienawiści wszystkich dla imienia czystej prawdy Chrystusa, bo nie tak się nauczyliście Chrystusa, Efezjan cztery dwadzieścia, tego prawdziwego, co apostoł Paweł się nawrócił, bo świadkowie Jehowy głoszą Jehowę, a głoszą na cały świat. I oni, i Chrystus ich nie posłał, tylko niewolnik i Jehowa ich posłał z Ameryki. Jakby Ameryki nie było, to świadek Jehowy by nie wierzył w Boga. Jakby Watykanu nie było, to by katolik w Boga nie wierzył, nie? No bo jak? Dziecko się rodzi i już ma Boga w sobie, bo jest od Boga dzieckiem Bożym. Ale Hebrajczyków piąty rozdział od dwunastu do czternastu, Urszulka, ja, Bogdan, Zbyszek Prusinowski, nie pijemy mleczka, mamy stały pokarm. Za darmo, nie trzeba pieniędzy zbierać jak Rydzyk i Jakub Kamiński kombinują wszyscy, żeby mieć, żeby głosić Ewangelię, muszą mieć kasę, żeby latać po świecie. Kto chce zachować życie, ten nie straci. Jak to straci życie dla Chrystusa, który żyje, który przyszedł dwadzieścia cztery lata temu, <clears throat> a nawet pięć. I tu jest opisane wersety, że Łukasza dziewiętnaście dwadzieścia siedem. Chrystus jest królem, jest ojcem, Tytusa dwa trzynaście Bogiem Zbawicielem, Izajasza dziewięć sześć jest ojcem odwiecznym i, i jest ojcem, bo mówi dzieci, czy nie macie coś do jedzenia. I Filipie, ja jestem twoim ojcem. Tyle patrzysz na mnie, mnie nie widzisz, jesteś lepiej jak Judasz. Judasz go nie widział trzy pół roku, był synem diabła. Na nowo się narodził Jura, Judasz, narodził się na nowo, nie? Bo przy Chrystusie był. Lepiej jakby ten człowiek się na nowo nie narodził. A Piotra, apostoła Piotra zdradziła e, mowa, bo nasiąknął nauką Chrystusa i się zaparł, kogut piał.
A, a wy znacie Chrystusa żywego, prawdziwego, czy tych fałszywych? Mateusz dwudziesty czwarty rozdział, piąty werset. Jest fałszywych pełno Chrystusów. Oni robią znaki i cuda. Mateusz dwadzieścia cztery od dwudziestu jeden jest wielki ucisk zakłamania. I że oni robią znaki cuda, żeby zwieść wybranych, czyli, czyli Zbyszka, Bogdana, Urszulkę. Trzech wybranych. Ja jestem wybranym Synem Bożym, Rzymian osiem dziewiętnaście. Urszulka jest córką wybraną, drugi Koryntian sześć osiemnaście, a drugi Koryntian szósty rozdział czternaście do osiemnaście. Nie chcecie odejść od kłamliwych nauk z waszych przywódców religijnych, pastorów, których nie występuje w Słowie Boże. Pastor nie występuje. Słowo Boże jest instrukcją dla tych wybranych, którzy... To jest dla nas, dla wybranych, to nie jest dla pogan. Poganie wejdą przed wami. Dlaczego? Bo oni mają sumienie. Ptaki wierzą w Boga, bo nie mają lekarzy, pieniędzy i żyją. Zima jest, żadnego ptaka nie można znaleźć, że on zginął, bo go zima zaskoczyła. A was zaskoczył Chrystus i teraz będzie Judaszowe. Judaszowe się przychodzi wyroki. Objawienie dziewięć sześć. Będziecie chcieli umrzeć, ale nie, nie umierajcie. Ja będę Jonaszem, a wy się nawracajcie. Ja będę kłamcą, a wy się nawróćcie jako synowie Boży. Rzymian osiem dziewiętnaście. Także objawienie dziewiąty rozdział od sześć, że będziecie chcieli umrzeć, do dwadzieścia jeden. Katolicy będą w te bałwany wierzyć, w te obrazy i te czary swoje. Bałwochwalstwo. A wasza chciwość, stołki, władza to jest bałwochwalstwem właśnie. Wasza chciwość. I się boicie prawdy Zbyszka przyjąć i porozmawiać. Zbyszek ma potężną wiarę. Silną miłość, wiarę, wszystko i on krzyczy, żeby to wszystko wybudzić. Bo on się na nowo narodził. Zbyszek się na nowo narodził nie z wody waszej kranowy, z wanny, z, z, z rzeki, tylko z Chrystusowej prawdy. Tak, i on ma Emanuela, on nikogo nie zbawi, to on z siebie zbawia. Pierwszy Tymoteusza cztery szesnaście. Ja też właśnie mogę zbawić, bo zbawiam siebie samego, a Urszulka też właśnie zbawi, ale Chrystus was zbawił dwa tysiące lat temu. Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem. Teraz jak oczekujecie Chrystusa, to On przyszedł przez uczniów. Bogdana, czyli mnie, Urszulkę i Zbyszka. Bo jak szedł do nieba, Dzieje Apostolskie, pierwszy rozdział, to pięćset uczniów go widziało, jak idzie do nieba. I teraz trzech uczniów go widzi, Mateusz pięć osiem. Mamy czyste serca i jesteśmy waszymi aniołami, bo anioł rodzi, płodzi anioła, Jakuba jeden osiemnaście, zrodził nas ze słowa prawdy, Chrystusowej, bo diabeł rodzi z kłamstwa. Jesteście sługami diabła, którego Chrystus diabła już zamknął, tego co Adam, Adama Ewę rozbił rodzinkę, ten szatan diabeł. Objawienie dwudziesty rozdział od jeden do trzy. Dlatego e, Jak świadkowie, jak przyjdzie królestwo, to nie będzie śmierci, wojen. Jak to? Królestwo jest pośród was, przychodzi do, do środka, w nas jest. Dzieje apostolskie, siedemnasty rozdział, od jedenastu dla wnikliwych Berejczyków i tam dwadzieścia cztery, że Bóg nie mieszka w salach królestwach, czy kościołach, czy synagogach, meczetach. Bóg chce zamieszkać w naszym sercu, w nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy z, Bog- z rodu Bożego jesteśmy. Jak wy panujecie, kłamiecie, jesteście fałszywe Chrystusy, Mateusz dwudziesty czwarty rozdział, to na was się spełnia pismo, tak na Judaszu. Ja nie, niech będę Jonaszem, będę kłamcą, ale wy nawróćcie się, bo Chrystus przyszedł. Bo Jonasz mówi, że Niniwa zginie, ale oni ukazali skruchę. Chrystus Król, nie Pan. Chrystus Król, nie Pan. Kolosan trzy, trzy, pięć, wy jesteście bałwochwalcami właśnie, a Faraon też po to był, tak samo jak wy jesteście po to, żeby Chrystus sławił swoje imię. W tym ucisku Chrystusa poznajemy i dojrzewamy jako prawdziwi chrześcijanie, bo chrześcijanie w Boga nie wierzą. Żaden chrześcijanin w Boga nie wierzy, tak samo jak faryzeusze nie wierzyli w Boga, bo Chrystus jako Syn Boży przyszedł, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego i go nie przyjęli, naród żydowski. Tylko kilku Izraelitów go przyjęło. Czy może przyjść coś dobrego w Izraelu? Ewangelia Jana, pierwszy, Ewangelia Jana, pierwszy rozdział czterdzieści siedem do czterdziestu dziewięciu i Jana dziewiętnaście piętnaście. Nie mamy króla, tylko macie pana diabła. To pan diabeł ma swoje demony, kozły, Mateusz dwudziesty piąty rozdział od jeden do czterdziestu sześciu, a Chrystus król ma swoich aniołów, owce, co zginęły z domu Izraela. Mateusz dziesięć, pięć, osiem, że was skrzeszamy, do czterdziestu dwa, że was kochamy, jesteśmy prześladowani to przez was, ignorowani, odrzucani, znienawidzeni. Cały świat leży w mocy złego, pierwszy Jana pięć dziewiętnaście. Wszystkie religie, polityka to jest wymysł diabła i, i tam diabeł siedzi, Bóg tego świata, którego Chrystus zamknął i daje nam tytuły synów Bożych i córek. Anioł Bogdan do was mówi, objawienie dwadzieścia jeden dwanaście. Te nowe miasto, nowe niebo jest na ziemi już. Ja jestem na ziemi, bo jak przyjdzie anioł z nieba, będziecie przeklęci. Dzieje apostolskie, Galacjan jeden osiem. Ja jestem aniołem z ziemi. Ziemski. Tak samo apostołowie byli z ziemi. Apostołów było dwanaście, dwanaście aniołów. Doba ma dwadzieścia cztery i nocy tam nie będzie. Noc będzie, tylko was nie będzie, kłamców nie będzie. A jak się nawrócicie do prawdy Chrystusa, to wam oświeci się mózg i Chrystus wam się objawi. W was samych, On jest w środku, w cichości, w pokorze, w was, a nie w stołkach, bo musi wykład zrobić, bo, bo bracia przyja- przyjadą. Przyjdą te, no, będą go finansować, on będzie się cieszył, że ma prestiż, bo on ładny wykład powie, że go ktoś pochwali. Albo przyjedzie brat z Ameryki, trzeba przyjść, bo jakiś tam będzie coś, no, papież przyjedzie. To jest to samo, macie jak w świecie u katolików. Nic żeście lepiej nie zrobili.
Bo jak ktoś, Dornik przyjechał, Dornik przyjdzie, chodzisz na wykład, do, Dornik przyjechał, u świadków Jehowy z Nadarzyna, bo on tam był w Nadarzynie. Dornik nie żyje, Jehowa się schował i świadkowie Jehowy litera prawa was zabije jako fałszywych proroków, jako system. Mateusz siedem piętnaście, Objawienie dziewiętnaście dwadzieścia, Objawienie dwudziesty rozdział, dziesiąty werset. Te systemy, policja i świadkowie Jehowy, czyli religii też nie będzie w ogóle żadnej, to wymrze. Żadna roślina, której nie zasadził Ojciec Niebiański, to jest Chrystus. Jana piąty rozdział od siedemnastu do dwudziestu dziewięciu. Ja jako syn Chrystusa Króla, zrodzony z prawdy, z prawdy Jego, Jakuba jeden osiemnaście. Macie Urszulkę, jedenasty rozdział jest objawienia. Jesteśmy, stąpcie tutaj na obłoki, jesteśmy w niebie na obłokach. Bo Walek Gesa już nie żyje, bo miał być tym drugim świadkiem był, ale nie wytrwał próby, a nas zabijają każdego dnia. Rzymian osiem trzydzieści sześć i Jana szesnaście dwa. Zabijacie nas kłamstwem, swoimi pychą i swoimi naukami faryzejskimi w religiach, bo Chrystus nie założył żadnej religii, tylko żonę oblubienicę. Jana trzy dwadzieścia dziewięć, Jana trzy trzynaście, nikt do nieba nie poszedł, tylko sam Chrystus, a reszta, ci co pomarli, Objawienie dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem, są zapisani w Księdze Życia Baranka, a wy wyganiajcie demony. A, a czy jesteście zapisani w Księdze Życia Baranka? Czy jesteście synami Bożymi, Rzymian osiem dziewiętnaście? Bo jak nie jesteście synami, idź synu pracuj we winnicy. Żniwo wielkie, mało robotników. I Chrystus chce was posłać. Także praca dla was jest tutaj.
Bo wszyscy chcą, są dziećmi, nie? Mówią, że są dziećmi Bożymi.
No i rządzić. No i wszystko nawala, na Chrystusa zwalają. Że przyjdzie Chrystus i będzie, bo oni są zbawieni. Tak Artur Cejdrowski. Ale na siódmym miejscu Jezus, tak? A na pierwszym był spanie, później seks i no i on.
Tak, oni są dzieci, bo właśnie, że żadnych obowiązków właśnie, jak dziecko, nie?
No.
Że
Ojcze, Abba, aleluja, i, i ten, te demony se wzywają.
mhm.
I Amon, Amona mają, rozkazują Bogu, niech tak się stanie.
Swojemu.
No i diabeł im to robi, bo oni w to wierzą. Pan diabeł Jezus, fałszywy. Bo Chrystus jest Emanuel, a ten Jezus to tylko Chrystus, co Jezus prawdziwy, to my go znamy, co Maria go rodziła. A co roku się rodzi Jezus u katolików. To który jest prawdziwy? Co roku wam się rodzi katolicy?
Tak, oni chcą być malutcy cały czas.
No. Je, Jeszu je, i tam będą wymyślać. Jehowa, Jahwe.
Nie chcą poznać, bo nie chcą słuchać Chrystusa Króla.
No nie chcą odpowiedzialności, żeby głosić Chrystusa, bo to jest odpowiedzialność potężna, żeby być sługą, bo Chrystus królować znaczy służyć. Apostoł Paweł służył, cierpiał od fałszywych braci, od fałszywych apostołów. Także nie bądźcie tymi fałszywymi udawaczami. Drugi Koryntian, jedenasty rozdział od dziesiątego do piętnastego. Bo Łukasza szesnaście piętnaście Chrystus zna wasze serca i nigdzie się nie kryjecie. Hebrajczyków czwarty rozdział czternaście do trzynastu. Skrzeszamy was objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset, Mateusz dziesięć osiem. Błogosławimy aniołów wybranych. Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden.
Błogosławimy.